Zwolnienie z WF-u w ESCE Rock. Ćwiczeń unikają Kuba Wojewódzki i Czesław Mozil.
Poznajesz? To są dzieci zespołu Rammstein.
A, Die Deutschen.
No właśnie. Na pewno słyszałeś o słynnej sprawie w Białymstoku, gdzie ostatnio biją każdego, kto wygląda inaczej, albo kontaktuje się z tymi, którzy wygląda inaczej, ma odrobinę inny kolor cery albo kolor poglądów.
No tak, dlatego wszyscy uciekają do Supraśla 10 km od Białegostoku.
Tego nie wiem. No, w każdym razie chłopcy z tymi bardzo ujednoliconymi fryzurami w Białymstoku czują się świetnie. Otóż prokurator Dawid Roszkowski, warto zapamiętać, spowodował, że narysowanie swastyki w Białymstoku stało się symbolem szczęścia. Nie wiem, czy słyszałeś. Hinduskim symbolem szczęścia.
No, na Bali też taksówkarze mają ten symbol słońca.
Tak? Naprawdę na Bali?
Tak.
No może i co, nie bałeś się wsiadać? Mówiłeś, Heil Hitler, poproszę na drugą wyspę.
Ja, no wiesz, ja mówię, no ja nie chcę powiedzieć nic złego, no ja mówię,
No mów, mów, ty ostatnio jesteś dobry w mówieniu złych rzeczy.
to zawsze tak, wiesz, zacząłem gadać do niego po polsku, a on się pyta, czy jestem z Niemiec, czy z Danii, no.
No właśnie. Druga sprawa odnośnie swastyki w Chorzowie. Pewien 30-latek, dodajmy, że miał 4 promile, chodził w koszulce ze swastyką po mieście, a sąd stwierdził, że to nie przestępstwo i nie propagowanie faszyzmu. Że to symbol szczęścia hinduski. Może przypomnijmy, faszyzm, autokratyzm w stylu wodzowskim, militaryzm, walka z odmiennymi ideologiami, pełna kontrola partii rządzącej nad wszystkimi aspektami życia społecznego i gospodarczego, etatyzm, korporacjonizm, nacjonalizm, w skrajnych przypadkach szowinizm i rasizm.
Ale przecież to jest zabronione.
Można śmiało powiedzieć, Adolf Hitler, prawdopodobnie najbardziej szczęśliwy człowiek na świecie.
ESKA Rock. Zwolnienie z WF-u.